Wiersz o mojej najlepszej grze na Nintendo Switch. To będzie wiersz w stylu zagadkowym i wprost gry nazwy wam nie powiem, więc swe szare, moi mili, komórki pobudźcie i dobrze proszę na tym wierszu się skupcie. Jak wiele gier w dzisiejszych czasach świat otwarty posiada, dla mnie to jest mega sprawa. Uruchamiam grę i wiem, że świat unikalny tylko dla mnie zaczyna się. Bezkresne góry, łąki i pola, to wszystko, moi mili, zobaczycie dookoła. Wręcz dech w klatce zapiera piękno przyrody, która się wszędzie rozprześciera. Wiem, wiem, zaraz powiecie, przecież tu żadnych konkretów nie ma przecie. Więc czas gry w średniowieczu się toczy, ten okres nie był przeuroczy. Miejsce zaś gry to według mnie nasz kochany kraj i bajkowe, dodane przez autora okolice. Novigrad, Biały Sad, nie wiem, gdzie w Europie leżą, ale do tej gry należą. Teraz o naszym bohaterze kilka słów powiedzieć należy. Broni słabszych, zawsze honorowy jest i bardzo waleczny, zaś do kobiet czuły oraz bardzo grzeczny. Przy sobie dwa miecze zawsze nosi, więc kiedy jeden zgubi, to się nie musi nikogo prosić. Oczywiście nie taka jest przyczyna ciągania tego złomu całego na plecach jego. Ten jeden miecz stalowy na śmiertelników i zwierzynę mu służy. Jak zaczyna nim władać, to nic dobrego dla wroga nie wróży. Zaś drugi miecz srebrny na bazyliszki i inne bestie nosi. Nawet kiedy bestia szlocha, on się nie ugina i jednym ciosem łeb jej obcina. Po ciężkich walkach stoczonych czuje się jednak zmęczony. Płotka, bo takiego koń ukochany imię nosi, wiezie go tam, gdzie ją poprosi. Karczma to jego częste wtedy miejsce pobytu. Tam również ma znajomych siedzących do świtu. W tym miejscu uciech bEzz Nick'u znajduje, raz gwinta pogrywa, innym razem dziewczyny podrywa. Imię konia już poznaliście, teraz na naszego bohatera przyszedł czas oczywiście. Geraltem nazywają go przyjaciele, tacy jak Ciri, zaś ci źli w nocy jako rzeźnik z Blaviken im się śni. Geraltowi trzy części gry napisano, zaś mnie tą trzecią w prezencie dano. Serca z kamienia oraz krew i wino to wspaniałe dodatki. Nie będziecie przez wiele dni wychodzić z chatki. Myślę, że temat spokojnie wyczerpałem i tą grą was mocno zainspirowałem. Domyślam się, że tytuł już odszyfrowany. Jeśli jednak nie, Wiedźminem się zwie.